Cześć, ja jestem Klaudia, a Ty jakimś cudem trafiłeś na mój kanał. Jestem fotografem ślubnym, jak i portretowym, ale dzisiaj chciałabym Wam pokazać zdjęcia ze stylizacją za 60 zł. Za oknem mamy piękną wiosenną pogodę i na ten moment zaczęły kwitnąć już u nas kwiaty, więc dzisiaj pójdziemy na plener. Specjalnie do sesji został zakupiony kapelusz słomkowy, a także sukienka midi w kolorze szaromiętowym z guzikami na plecach. Do tego przysłuży się nam niezawodna Sigma 85 1.4 Art i Canon 5D Mark IV. Więc co? Lecimy! No super, no to idziemy na zdjęcia. Możemy iść tędy. Mamy koszyczek. Chodź, pokaż się tu. <laughs> Teraz już się widać. Próbujemy z tym? Czy z kapeluszem od razu? Możemy, no. Z tym, z kapeluszem. A za chwilę najwyżej użyjemy tam kilka gałązek. Ja mam 85 mm, więc to będą dość takie bliskie. Okej, teraz tak. Ja nie wiem, czy coś z tego w ogóle będzie. Z tego aparatu.
Dobry, jeszcze raz się nagrywamy. Chodź mi się tu pokaż.
Zaraz nas coś zje tutaj, a nie.
Nic tu nas nie zje. Gibal nam się giba.
Bardzo piękne efekty wyjdą. Pozdrawiam.
Ja mam nadzieję.
Polecam.
Nie wiem, czy ja w ogóle gdziekolwiek to wrzucę, ale może wrzucę. Jeśli spodobał Ci się mój filmik, zostań ze mną na dłużej, zostawiając subskrypcję na kanale albo wpadnij na mojego Instagrama.